Ile razy znajdujemy się w sytuacjach i związkach, które wydają się wysysać naszą energię, nie dając nic w zamian. Łatwo jest przywiązać się do ludzi, którzy nie odwzajemniają tego, co oferujemy, czy to w przyjaźniach, związkach miłosnych, czy nawet w środowisku pracy. Jesteśmy tak emocjonalnie zaangażowani, że często nie zauważamy, jak bardzo to na nas negatywnie wpływa. Ten brak równowagi w relacjach może być niezwykle wyczerpujący, zarówno emocjonalnie, jak i psychicznie. Kiedy poświęcamy się całkowicie komuś, kto nie docenia naszych starań, zaczynamy kwestionować własną wartość. Nasza samoocena jest zachwiana, a my możemy nawet zacząć wierzyć, że nie zasługujemy na traktowanie z szacunkiem i uwagą. To błędne koło, im bardziej przywiązujemy się do tych osób i sytuacji, tym bardziej czujemy się pomniejszeni i mniej pewni siebie. Jednak kluczowe jest zrozumienie, że nie możemy zmienić zachowania innych. Jedyną osobą, nad którą mamy kontrolę, jesteśmy my sami. Więc jeśli odnajdujesz się w tej sytuacji, nie wahaj się podzielić swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Czasami samo wyrażenie naszych uczuć i zobaczenie, że nie jesteśmy sami w tej walce, może nas wzmocnić. Twoja historia może być zachętą, której ktoś potrzebuje, aby również uwolnić się od nierównych relacji. Ale jak możemy uwolnić się od tego cyklu przywiązania i emocjonalnego wyczerpania? Tutaj może nam pomóc mądrość stoicka. Filozofowie stoicy uczą nas, jak ważne jest docenianie siebie i nie poleganie na zewnętrznej walidacji, aby osiągnąć szczęście. Jak powiedział Epiktet, jeden z głównych przedstawicieli stoicyzmu, nie szukaj, aby wydarzenia działy się tak, jak chcesz, ale chciej, aby działy się tak, jak się dzieją, a twoje życie będzie płynąć dobrze. Ta maksyma przypomina nam, że nie możemy kontrolować wszystkiego, co nam się przydarza, ale możemy wybrać, jak na tę sytuację reagować. Kiedy mniej przywiązujemy się do potrzeby aprobaty innych i koncentrujemy się na własnym dobrostanie i wartościach, stajemy się bardziej odporni i zdolni do stawiania czoła wyzwaniom życia. Priorytetowanie siebie nie jest egoizmem, to troska o siebie. To uznanie, że zasługujesz na traktowanie z szacunkiem i uwagą i nie bać się oddalić od osób i sytuacji, które nie są zgodne z twoimi wartościami. Pamiętaj, twoje szczęście jest twoją odpowiedzialnością i nie zależy od walidacji nikogo oprócz ciebie samego. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, co powiesz na polubienie tego filmu? Twoje wsparcie zachęca mnie do dalszego dzielenia się refleksjami, które mogą pomóc coraz większej liczbie osób uwolnić się od niezdrowych relacji i znaleźć własną drogę do szczęścia. Teraz możesz się zastanawiać, dobrze, zrozumiałem znaczenie doceniania siebie, ale jak to zrobić w praktyce? Nie martw się, mam kilka wskazówek, które mogą ci w tym pomóc. Po pierwsze, bądź szczery wobec siebie.
Uznaj, kiedy relacja nie jest wzajemna, kiedy dajesz znacznie więcej, niż otrzymujesz. Nie łudź się fałszywymi nadziejami, że druga osoba się zmieni, jeśli bardziej się postarasz. Zaakceptuj rzeczywistość taką, jaka jest. Następnie komunikuj swoje potrzeby i oczekiwania w sposób jasny i asertywny. Nie bój się wyrażać tego, czego potrzebujesz, aby czuć się docenionym w związku. Jeśli druga strona nie jest gotowa spełnić tych potrzeb, być może nadszedł czas, aby ponownie ocenić, czy ten związek nadal ma dla ciebie sens. Bądź gotowy, aby się oddalić, jeśli to konieczne. Wiem, że może być bolesne zrywanie więzi, zwłaszcza gdy jest zaangażowanie emocjonalne, ale pomyśl o swoim długoterminowym dobrostanie. Zasługujesz na to, aby być otoczonym ludźmi, którzy cię doceniają, wspierają i przyczyniają się do twojego osobistego rozwoju. A mówiąc o osobistym rozwoju, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i włączyć dzwonka, aby otrzymywać więcej takich wskazówek. Jestem tutaj, aby pomóc ci rozwijać się i stać się najlepszą wersją siebie. Na koniec, zawsze pamiętaj, zasługujesz na relacje i sytuacje, które cię podnoszą, które wydobywają z ciebie to, co najlepsze. Nie zadowalaj się czymś mniejszym. Priorytetuj siebie, dbaj o siebie i pielęgnuj zdrowe i wzajemne relacje. Masz moc tworzenia życia, jakiego pragniesz, otoczonego ludźmi, którzy naprawdę cię cenią. Jeśli znasz kogoś, kto również mógłby skorzystać z tej wiadomości, nie zapomnij podzielić się tym filmem. Razem możemy inspirować coraz więcej osób do uwolnienia się od toksycznych relacji i znalezienia szczęścia, na które zasługują. Dziękuję, że dotarłeś ze mną aż tutaj. Mam nadzieję, że te refleksje poruszyły twoje serce i zainspirowały cię do dokonania niezbędnych zmian w swoim życiu. Pamiętaj, jesteś głównym bohaterem swojej własnej historii. Wybierz fabułę pełną miłości własnej, szacunku i spełnienia. Do zobaczenia w następnym filmie. Filozofia stoicka oferuje nam cenną perspektywę na to, jak radzić sobie z nierównymi relacjami i znaleźć prawdziwe szczęście. Nauki stoickie podkreślają znaczenie doceniania siebie i niepolegania na zewnętrznej walidacji, aby osiągnąć pełnię. Jednym z głównych filarów stoicyzmu jest idea, że nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń, ale możemy wybrać, jak na nie reagujemy. Epiktet, jeden z najbardziej znanych filozofów stoickich, pozostawił nam potężne cytaty: nie szukaj, aby wydarzenia działy się tak, jak chcesz, ale chciej, aby działy się tak, jak się dzieją, a twoje życie będzie płynąć dobrze. Ta maksyma zaprasza nas do akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest, zamiast walczyć z nią. Kiedy przywiązujemy się do potrzeby, aby ludzie działali tak, jak chcemy, jesteśmy skazani na frustrację i cierpienie.
Jednak przyjmując wydarzenia takimi, jakie są, i koncentrując się na naszej własnej reakcji na nie, uwalniamy się od kontroli, jaką te wydarzenia mają nad naszym szczęściem. Stosując tę mądrość do relacji, zdajemy sobie sprawę, że nie możemy zmienić zachowania innych, ale możemy wybrać, jak się wobec nich zachowujemy w sytuacjach braku wzajemności. Zamiast trzymać się nierealistycznych oczekiwań i wyczerpywać się emocjonalnie, możemy priorytetować nasze własne dobro i wartości. To oznacza uznanie naszej wewnętrznej wartości, niezależnie od aprobaty innych. Oznacza to ustanowienie zdrowych granic i nieobawianie się oddalenia od osób i sytuacji, które nie są zgodne z naszymi zasadami. W końcu, jak możemy oczekiwać, że inni nas docenią, jeśli sami nie dajemy sobie należnej wartości? Mądrość stoicka przypomina nam, że jesteśmy odpowiedzialni za nasze własne szczęście. Nie możemy go powierzać w ręce innej osoby ani uzależniać od czynników zewnętrznych. Prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza, z życia zgodnego z naszymi wartościami i celem. Kiedy poświęcamy się pielęgnowaniu naszego własnego spokoju wewnętrznego i samoocenę, stajemy się mniej podatni na kaprysy innych. Przestajemy desperacko szukać zewnętrznej walidacji i zaczynamy znajdować satysfakcję w naszych własnych osiągnięciach i miłości, jaką mamy do siebie samych. Oczywiście, to nie oznacza, że powinniśmy się izolować lub stać się obojętni wobec innych. Zdrowe i wzajemne relacje są ważną częścią pełnego życia. Jednak stoicyzm uczy nas, aby nie polegać na nich dla naszego szczęścia i nie trzymać się relacji, które nas pomniejszają lub oddalają od naszych fundamentalnych wartości. Priorytetując nasze dobro emocjonalne i żyjąc zgodnie z naszymi zasadami, naturalnie przyciągamy osoby, które rezonują z naszą energią i doceniają nas za to, kim jesteśmy. To są relacje, które warto pielęgnować, te, które nas podnoszą i inspirują do bycia najlepszą wersją siebie. Jeśli utożsamiasz się z tą wiadomością i czujesz, że przyniosła ona nową perspektywę na to, jak radzić sobie z nierównymi relacjami, co opowiesz na polubienie tego filmu. Twoje wsparcie motywuje mnie do dalszego dzielenia się mądrością stoicką i pomagania coraz większej liczbie osób w odnalezieniu drogi do samowartościowania i prawdziwego szczęścia. Pamiętaj, jesteś godny miłości, szacunku i uwagi, niezależnie od działań innych. Nie pozwól, aby brak wzajemności w relacji definiował twoją osobistą wartość. Masz moc, aby uwolnić się od sytuacji, które cię nie doceniają i zbudować pełne życie oparte na twoich własnych warunkach. Podróż do samowartościowania nie zawsze jest łatwa, ale każdy krok w tym kierunku jest zwycięstwem. Świętuj swoje osiągnięcia, wybaczaj swoje błędy i trwaj w swoim zobowiązaniu wobec siebie. Z czasem zauważysz, że najważniejsza walidacja pochodzi z wnętrza, a prawdziwe szczęście tkwi w życiu zgodnym z twoimi najgłębszymi wartościami. Więc, mój przyjacielu, przyjmij mądrość stoicką i pozwól sobie rozkwitnąć. Nie bój się priorytetować siebie i oddalać się od relacji, które cię nie doceniają. Zasługujesz na pełne życie, otoczone ludźmi, którzy rozpoznają i cenią twoje wewnętrzne światło.
Niech filozofia stoicka będzie Twoim kompasem w tej podróży samopoznania i samowartościowania. I zawsze pamiętaj, klucz do szczęścia jest w Twoich własnych rękach. Nie oddawaj go nikomu, ale dziel się nim z tymi, którzy na to zasługują. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tej refleksji. Mam nadzieję, że słowa tutaj podzielone poruszyły Twoje serce i wzmocniły Twoją determinację w docenianiu siebie i dążeniu do zdrowych i wzajemnych relacji. Jesteś w stanie stworzyć życie, jakiego pragniesz, dzień po dniu. Uwierz w siebie i idź naprzód z odwagą i mądrością. Teraz, gdy już omówiliśmy znaczenie doceniania siebie i niepolegania na zewnętrznej walidacji, aby osiągnąć szczęście, przejdźmy krok dalej i porozmawiajmy o tym, jak wprowadzić te nauki w życie. W końcu, uznanie, że jesteśmy w nierównym związku, to tylko pierwszy krok. Prawdziwym wyzwaniem jest podjęcie konkretnych działań, aby uwolnić się od sytuacji, które nas nie doceniają. Pierwsza wskazówka może wydawać się oczywista, ale jest fundamentalna: bądź szczery wobec siebie. Często tak bardzo przywiązujemy się do osoby lub idei związku, że jesteśmy ślepi na rzeczywistość. Łudzimy się, myśląc, że sytuacja się zmieni, jeśli damy jeszcze jedną szansę, jeśli bardziej się postaramy, jeśli będziemy bardziej wyrozumiali. Jednak taka postawa tylko utrzymuje nas w cyklu frustracji i autodeprecjacji. Trzeba mieć odwagę, aby spojrzeć na sytuację obiektywnie i uznać, kiedy związek nie jest wzajemny. Zwróć uwagę, czy zawsze dajesz więcej, niż otrzymujesz, czy twoje potrzeby i pragnienia są ciągle ignorowane, czy czujesz się emocjonalnie wyczerpany po interakcji z drugą osobą. To są sygnały, że coś jest nie tak i że nadszedł czas, aby ponownie ocenić ten związek. Kiedy już masz jasność co do braku wzajemności, czas działać. I to prowadzi nas do drugiej wskazówki. Komunikuj swoje potrzeby i oczekiwania w sposób jasny i asertywny. Często milczymy z obawy przed konfliktami lub utratą osoby, ale taka postawa tylko utrwala brak równowagi w związku. Konieczne jest wyrażenie tego, czego potrzebujesz, aby czuć się docenionym i szanowanym. Bądź konkretny, co cię niepokoi i czego oczekujesz od drugiej strony. Używaj zdań zaczynających się od ja, takich jak czuję się niedoceniony, gdy lub potrzebuję więcej. Pamiętaj, że nie stawiasz nierealnych żądań, ale ustanawiasz zdrowe granice dla swojego emocjonalnego dobrostanu. Jednak musisz być przygotowany na możliwość, że druga osoba nie będzie gotowa lub zdolna do spełnienia tych potrzeb. I tutaj wchodzi trzecia wskazówka, bądź gotowy, aby się oddalić, priorytetując swoje emocjonalne dobro. Wiem, że zrywanie więzi może być bolesne, zwłaszcza gdy jest zaangażowanie emocjonalne. Ale pomyśl o tym jako o akcie miłości własnej. Wybierasz uwolnienie się od sytuacji, która cię nie docenia, która nie przyczynia się do twojego wzrostu i szczęścia. Otwierasz przestrzeń w swoim życiu na zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące relacje. Pamiętaj, że oddalenie się nie oznacza koniecznie zerwania wszystkich więzi od razu.
W zależności od sytuacji, może to być stopniowy proces ustanawiania bardziej zdecydowanych granic, mniej emocjonalnego zaangażowania, priorytetowania swojego czasu i energii na osoby i działania, które cię uszczęśliwiają. Ważne jest, aby pozostać wiernym sobie i nie pozwolić, aby brak wzajemności nadal cię krzywdził. I to prowadzi nas do czwartej wskazówki. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi, którzy doceniają i wspierają twój osobisty rozwój. Kiedy uwalniamy się od toksycznych relacji, tworzymy przestrzeń, aby przyciągnąć osoby, które są w zgodzie z naszymi wartościami i które inspirują nas do bycia najlepszą wersją siebie. Poszukaj kontaktu z osobami, które cię zachęcają, które celebrują twoje osiągnięcia, które są obecne w trudnych momentach. To są ludzie, którzy zasługują na twój czas, twoją energię i twoje uczucia. Z nimi będziesz mógł budować relacje oparte na wzajemnym szacunku, towarzystwie i wspólnym rozwoju. Ale nie zapominaj, najważniejsza relacja, jaką możesz pielęgnować, to relacja z samym sobą. Poświęć czas na dbanie o swoje fizyczne, emocjonalne i duchowe dobro. Praktykuj współczucie dla siebie, wybaczając swoje błędy i celebrując swoje zwycięstwa. Inwestuj w aktywności, które przynoszą ci radość i poczucie celu. Im bardziej będziesz kochać i cenić siebie, tym bardziej naturalnie przyciągniesz osoby, które będą robić to samo dla ciebie. Jeśli jesteś zaangażowany w uwolnienie się od nierównych relacji i budowanie pełniejszego i bardziej satysfakcjonującego życia, zapraszam cię do subskrybowania tego kanału i włączenia dzwonka, aby otrzymywać więcej takich wskazówek. Tutaj dzielę się praktycznymi strategiami i głębokimi refleksjami, aby pomóc Ci rozwijać się emocjonalnie i tworzyć zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące relacje. Razem możemy stworzyć społeczność osób zaangażowanych w rozwój osobisty i emocjonalne dobro. Możemy wzajemnie się wspierać w tej podróży samopoznania i samowartościowania, dzieląc się naszymi doświadczeniami, wyzwaniami i osiągnięciami. Więc, mój przyjacielu, nie bój się zrobić pierwszego kroku w kierunku emocjonalnej wolności. Bądź szczery wobec siebie, komunikuj swoje potrzeby, bądź gotowy, aby się oddalić, gdy to konieczne, i otaczaj się ludźmi, którzy cię podnoszą. Zasługujesz na relacje, które cię doceniają, inspirują i przyczyniają się do twojego szczęścia. Pamiętaj, że każdy krok w tym kierunku jest zwycięstwem. Celebruj swoją odwagę, aby uwolnić się od tego, co ci już nie służy, i przyjąć pełniejsze i bardziej satysfakcjonujące życie. Masz moc tworzenia relacji i rzeczywistości, jakiej pragniesz dzień po dniu. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tej refleksji. Mam nadzieję, że wskazówki tutaj podzielone zainspirowały Cię do działania na rzecz swojego emocjonalnego dobrostanu i budowania zdrowszych i wzajemnych relacji. Wierz w swoją wewnętrzną wartość, honoruj swoje granice i pozwól sobie rozkwitnąć. Niech Twoja podróż do samowartościowania będzie pełna miłości, rozwoju i znaczących połączeń. I zawsze pamiętaj, jesteś godny relacji, które Cię podnoszą i sprawiają, że błyszczysz. Nie zadowalaj się czymś mniejszym.
W trakcie tego filmu omówiliśmy znaczenie uwolnienia się od nierównych relacji i doceniania siebie ponad wszystko. Nauczyliśmy się z mądrości stoickiej, że nasze szczęście nie powinno zależeć od zewnętrznej walidacji i że mamy moc wyboru, jak reagować na sytuacje, które są nam przedstawiane. Omówiliśmy również praktyczne wskazówki, jak uwolnić się od osób, które nas nie doceniają, takie jak bycie szczerym wobec siebie, komunikowanie swoich potrzeb w sposób asertywny, bycie gotowym do oddalenia się, gdy to konieczne, oraz otaczanie się pozytywnymi ludźmi, którzy wspierają nasz osobisty rozwój. Teraz dochodzimy do końca tej refleksji, ale nie do końca podróży. Najważniejsza wiadomość, którą chcę Ci dzisiaj przekazać, to że wszyscy zasługujemy na relacje i sytuacje, które nas doceniają i podnoszą. Niezależnie od tego, kim jesteś, skąd pochodzisz czy przez co przeszedłeś, jesteś godny miłości, szacunku i uwagi. Jeśli jesteś w związku lub sytuacji, która nie przyczynia się do twojego osobistego rozwoju, która nie docenia cię tak, jak na to zasługujesz, zachęcam cię do podjęcia działania. Uwolnij się od tego, co już ci nie służy, co otrzyma cię w cyklu autodeprecjacji i frustracji. Masz moc powiedzieć nie temu, co ci nie służy, i powiedzieć tak sobie. Priorytetuj siebie ponad wszystko. Dbaj o swoje fizyczne, emocjonalne i duchowe dobro. Pielęgnuj miłość własną i współczucie dla siebie. Pozwól sobie rozkwitnąć i błyszczeć. I z tego miejsca samowartościowania przyciągaj i buduj zdrowe i wzajemne relacje oparte na szacunku, towarzystwie i wspólnym rozwoju. Wiem, że ten proces nie zawsze jest łatwy, ale mogę Ci zagwarantować, że warto. Każdy krok w kierunku Twojej emocjonalnej wolności i szczęścia jest zwycięstwem. Celebruj swoje osiągnięcia, ucz się na swoich błędach i trwaj w swoim zobowiązaniu wobec siebie. Jeśli znasz kogoś, kto również mógłby skorzystać z tej wiadomości, nie wahaj się podzielić tym filmem. Czasami prosta refleksja lub słowo zachęty może być impulsem, którego ktoś potrzebuje, aby zacząć się doceniać i zmieniać swoje życie na lepsze. Razem możemy stworzyć sieć wsparcia i inspiracji, gdzie każdy z nas zobowiązuje się do dbania o siebie i pielęgnowania zdrowszych i bardziej satysfakcjonujących relacji. Możemy być zmianą, którą chcemy zobaczyć w naszym życiu i w świecie wokół nas. Więc, mój przyjacielu, pozwól sobie uwierzyć w swoją wewnętrzną wartość. Przyjmij swoją podróż samopoznania i samowartościowania. Uwolnij się od tego, co już ci nie służy, i otwórz się na nieskończone możliwości, jakie życie ma do zaoferowania. Zasługujesz na pełne życie, pełne miłości, rozwoju i znaczących połączeń. Dziękuję serdecznie, że dołączyłeś do mnie w tej refleksji. Mam nadzieję, że idee tutaj podzielone poruszyły Twoje serce i wzmocniły Twoją determinację w priorytetowaniu swojego emocjonalnego dobrostanu i budowaniu zdrowszych i wzajemnych relacji. Pamiętaj zawsze, jesteś głównym bohaterem swojej historii.
Wybierz fabułę pełną miłości własnej, szacunku i spełnienia. Masz moc, aby zmienić swoją rzeczywistość dzień po dniu. Dziękuję za Twoją obecność i za Twoje zobowiązanie do swojego osobistego rozwoju. Niech Twoja podróż będzie pełna odkryć, przezwyciężania trudności i radości. I niech Twoja odwaga i determinacja w uwalnianiu się od tego, co Cię nie docenia, i przyjmowaniu pełniejszego i bardziej autentycznego życia inspirują innych. Do następnego filmu, mój drogi. Razem zbudujemy nową rzeczywistość, opartą na miłości, szacunku i wzajemnym docenianiu. Uwierz w siebie i idź naprzód z pewnością siebie. Najlepsze dopiero przed Tobą.